Siemanko, tutaj TyMonster, a dzisiaj Try Not to Laugh.
Dzisiaj specjalna edycja, edycja właściwie sylwestrowa, bo jutro Sylwester, dzisiaj jest trzydziestego grudnia, chociaż może to oglądacie kiedy indziej, więc wtedy jest inny dzień zupełnie, może to być na przykład siódmy, nie wiem.
Tak. Tak. Albo w Sylwestra możecie to oglądać.
Możecie to nawet w Sylwestra oglądać, możecie to oglądać siódmego stycznia, a skoro jest sylwestrowo, to mamy szampany Piccolo!
Kara nasza prysznic z szampanami.
Kara... Kara nasza dla osoby, która się najwięcej razy zaśmieje, zostanie wyprysznicowana szampanem. Poczujesz się...
Nie dość, że szampan, to jeszcze w ubraniach.
Te, tak, poczujesz się, Tymon, jak y, zawodnik, który wygrał jakieś Grand Prix w, y, na samochodach albo motocyklach, wiesz, bo oni tak robią zawsze.
Teraz
Albo na rowerze nawet. To tak zrobimy. To oczywiście, że ty się poczujesz, bo to ty przegrasz. <laughs> Uwaga, zaczynamy.
wąż.
To było z Metal Gear Solid.
Serio?
Tak. Snake.
Can't be. You were killed in Zanzibar.
O, jaki słodki kotek. Nie, to nie jest możliwe. W Minecrafcie nie upadają.
Co ten pies robi?
A, ucisza! O, jaki słodki ten piesek jest. On wygląda jak, on wygląda jak lemur.
On zaraz zaśnie. Lemur? Ups.
<laughs> Jak?
No, Tymon, przegrywasz na razie, to, to jest pewne.
Nie.
Będzie szampan. Będzie Mister Polska. Ratatouille!
A to. O.
Le chef! Oui, oui, omelette de fromage!
Omlety.
Stranger Things.
Stranger Things. Co?
Powiem wam, że te memy są naprawdę srogie.
Bo y, wiesz jak się nazywają? Clean Memes That Taste Great.
Clean memes. No dobrze, no to oglądamy, czy smakuje.
O, meduza!
To nie jest meduza, to jest takie kółko z powietrza. Ale to jest meduza?
Nie.
I ona zżera to powietrze?
Aha.
Co tam się stało?
O, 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 koty! O nie, ja wiem, co to jest. A nie, myślałam, że wiem. You want some fun? Why you show the fun? Takie coś. O nie. Złamał nogę. I co zrobi?
Wystarczy, że może krzyczą, tak? Już jest okej. Już jest śmiesznie. Co to? Piesek.
Piesek!
To się naprawdę wydarzyło? W jakim to kraju?
O wiem.
Pająk widzi swoje odbicie.
Tak.
Tylko że on nie wie, że to jest on, bo zwierzęta nie mają takiej świadomości, żeby siebie rozpoznawać.
Tak.
Do, do, tylko niektóre.
Tak samo jak bubasy często.
Co ten pies zrobi zaraz? Jeszcze raz. Nie wyszedł trochę ten pies.
Oh man, oh man, it's a beautiful land.
A, to jest stary Minecraft.
I love flying sixteen eighty-seven.
Jaki R X ten?
Tak, tak wygląda.
Oh man, who is this here?
Dziwnie wygląda.
Isaac Newton?
O, pamiętam.
Hey buddy, what are you, what are you, what are you writing?
Kilka razy.
I, Isaac Newton, I'm proud to announce that gravity has been officially created. No. I, I, Isaac, no.
Rozumiesz, bo grawitacja.
Tak. Game over, to też z Metal Gear Solid, słuchajcie. Bardzo fajna gra. Snake! Snake!
O, to jest S C P! W wersji Minecraft. Tylko to jest Minecraft V R.
No widzę właśnie, że V R.
Na modach.
A to jest Keanu Reeves.
O! Cyberpunk.
No niekoniecznie, taki John Wick bardziej jeszcze.
Mhm. O, no tak.
Przypomina sobie.
O, pamiętam, Ratatouille.
Z Ratatouille, tak.
Drugi raz Ratatouille.
Dlaczego, tak, dlaczego jemu to tak smakowało, nie? Wtedy temu krytykowi.
Mhm. Bo to było potrawa, którą mu zrobiła mama.
Tak, a gdzie go gnębili w ogóle wszyscy i tak dalej. To, to jest trochę wzruszające, jak sobie przypominasz to.
No tak.
Animal Crossing. Animal Crossing jest w tym F P P trybie?
Czyli?
No F P P, no. First person perspective. <laughs> Czemu wszyscy oni? Mhm, mhm. Wiemy, co zrobiłeś wczoraj.
To jest creepy. To jest creepy.
Vsauce. Michael's here.
Ten youtuber? Vsauce?
Tak, mhm. On naukowe robi rzeczy, polecam wam go, bardzo fajne rzeczy robi. Kiedyś, no, w Polsce mamy sci-fi, nie, nie, no co to, on jest z zagranicy.
Wystąpiłeś.
I on działa od bardzo dawna. To się nigdy nie skończy. Dobry beat. Coraz więcej B P M-ów! Dobra.
O, Enderman. A, pamiętam! To już było.
Ciekawe, czy go goni. Eee!
On też krzyczał. To jest szambowy?
To szambonurek, nie, to jest policjant, który trzyma licencję na łowienie.
Co?
To jest doktor Robotik.
Robotnik? Dlaczego w ogóle nazywa się robotnik po polsku?
Nie wiem, nie wiem.
Co? O, znam to.
Brr, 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 ger, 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 hamburger, burger ham, hammer, ger burger, yeah. Myślałem, że to ta, Tadek.
<laughs> To był ten gościu, co jeździł w Mario Kart.
Aha, no.
Oj.
O, ja też tak, ja zawsze tak kroję chleb, kroję chleb.
Nie skończy się to.
I bet you this monitor, this keyboard, this headset, this laptop, this M and M's, this Google, this Apple Watch, and these AirPods, you cannot watch this video with emojis.
I love the part at...
Kocham ten moment w dwóch godzinach, pięćdziesięciu sześciu minutach, trzydziestu pięciu sekundach, kiedy leci z lewa na prawo.
Okay, one more. Let's go for it.
Um,
I'm sorry. What was that, sorry?
O nie.
On wypija tyle energetyków?
I'm a fan of Freddie Mercury and Queen.
Ten
I'm a fan of my mom. She's got my back. I'm a fan of chamomile tea. I'm a fan of handwritten letters.
O nie, to są wyścigi Shreków.
Ja to dzisiaj się zastanawiam, jak oni to zrobili, bo tu trzeba było wyciąć psa, który...
Animacją.
No tak, ale to jest naprawdę kupa roboty. <laughs> Niesamowite po prostu.
To jest gmodowy. Czyli...
Z Gary Mode?
Tak, Garry's Modowy taki model.
Garry's Mod.
Chyba, wydaje mi się. Pewnie tak.
To jest tyle roboty, ja naprawdę, ktoś spędził tyle, żeby zrobić taki film po prostu. To jest niesamowite, naprawdę niesamowite.
Koniec.
Koniec, to koniec.
Mamy jeszcze...
No, to jaki werdykt, panie Mateuszu?
Już liczę.
Proszę, Mateusz, błagam, ja chcę wygrać przynajmniej jeden raz. Wiem o tym, że przegrałem. Chcę, proszę.
Wiem o tym, że przegrałem, ale chcę, proszę, wygrać jeden raz.
Chcę wygrać jeden raz.
Y, mogłem się pomylić o jeden, natomiast y, Maciek osiem, Tymon siedemnaście.
siedemnaście, ale to lepiej, to jest tylko Tymon, dziewięć razy więcej się zaśmiałeś. To nawet nie jest dziesięć razy więcej. Już idzie ci coraz lepiej, jesteś coraz lepszy w nieśmianiu się i w bycie ponurym człowiekiem.
Ostatnim, ostatnim razem było osiem.
Osiem?
Lub nawet mniej.
Tak? Ty pamiętasz, to liczysz sobie?
Pogarsam się.
Masz zeszyt taki, gdzie zaznaczasz, jak było?
Nie, pamiętam, na pamięć.
Słuchaj, słuchaj, Tymon, zapraszam pod prysznic.
Nie!
Słuchajcie, szampany już się chłodzą. A przecież mogę ci wlać to z góry tutaj. Nie! Szampany już się chłodzą.
Nie! Nie! Nie w moją stronę!
Otwieraj te drzwi. Otwieraj te drzwi, właź tam, właź tam, właź tam.
Ale ja nie chcę! Nie!
Idź tam pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę.
Nie! Nie! Nie, nie chcę tego dźwięku!
To się w ogóle nie chce otworzyć. O, idzie.
Nie!
Dawaj drugiego! Wesołe, wesołego nowego roku wszystkim! Champagne showers!
Wszystkiego najlepszego, Tymon.
Ja chcę się napić.
Napij się. Napij się to piccolo.
Możemy zostawić to, bo kotku się napił. Tylko nie oblewaj mnie.
No. E, wam, wam wesołego nowego roku.
Teraz ty to, ty to zmywasz.
Widzimy się w przyszłym roku.
Ty to zmywasz.
Wymyślajcie kary dla Tymona.
Nie. Dawaj suba, lajka i komentarz. TyMonster!